Trzeciego sierpnia około godziny trzynastej dyżurny tomaszowskiej komendy został telefonicznie powiadomiony o kradzieży alkoholu w jednym z tomaszowskich marketów. Przybyli na miejsce funkcjonariusze Wydziału Prewencji zatrzymali w rejonie sklepu czterech podejrzanie zachowujących się mężczyzn. Mężczyźni byli w wieku dwudziestu czterech, dwóch dwudziestotrzylatków i dziewiętnastolatek, którzy znajdowali się pod wpływem alkoholu. W wyniku podjętych czynności ustalono, że dwóch z nich, dziewiętnasto i dwudziestoczterolatek, zabrali z półki sklepowej butelkę wódki o pojemności zero przecinek siedem litra o wartości trzydziestu dziewięciu złotych. Zauważyły to pracownice sklepu. Mężczyźni nie chcieli zwrócić skradzionego alkoholu, zaczęli się szarpać i popychać z interweniującymi kobietami. Po czym uciekli ze sklepu. W momencie zatrzymania dwudziestoczterolatek miał we krwi ponad dwa promile, natomiast jego kompan prawie cztery. Mężczyźni po wytrzeźwieniu usłyszeli zarzuty dokonania kradzieży rozbójniczej, za co grozi kara do dziesięciu lat pozbawienia wolności. piątego sierpnia tomaszowska prokuratura zastosowała wobec nich dozór policyjny. Postępowanie w tej sprawie prowadzą policjanci z Tomaszowa. szóstego sierpnia o godzinie czternastej dwadzieścia w Smardzewicach doszło do wypadku drogowego. Jak ustalono, kierujący maszyną do załadunku drzewa czterdziestoczteroletni mężczyzna, wykonując manewr skrętu w lewo z ulicy Głównej w ulicę Tamka, doprowadził do zderzenia z prawidłowo wyjeżdżającą z drogi podporządkowanej pięćdziesięciodwuletnią kobietą kierującą motorowerem. Na skutek zderzenia kobieta doznała obrażeń ciała, w związku z czym została hospitalizowana. Uczestnicy zdarzenia byli trzeźwi. Postępowanie w tej sprawie prowadzą policjanci z Tomaszowa. ósmego sierpnia około godziny dziesiątej do dyżurnego komendy policji zadzwonił pracownik opieki społecznej, informując o podejrzeniu sprawowania opieki nad nieletnim synem przez nietrzeźwą matkę przebywającą na terenie pola namiotowego w Smardzewicach. Na miejsce skierowany został patrol policji, który zastał tam czterdziestą jedną kobietę oraz jej trzydziestosześcioletniego konkubenta. Oboje sprawowali opiekę nad szesnastoletnim głuchoniemym synem kobiety. Matka chłopca miała w organizmie ponad dwa promile, a jej partner ponad trzy. Ponieważ kobieta nie była w stanie wskazać osoby, która mogła objąć opieką jej syna, do czasu wytrzeźwienia opiekunów chłopiec został przekazany pod opiekę pogotowia opiekuńczego. Jak wynika z dotychczasowych ustaleń, na miejscu nie stwierdzono zagrożenia dla życia i zdrowia chłopca. O dalszym losie tej rodziny zdecyduje sąd rodzinny. siódmego sierpnia o godzinie czternastej czterdzieści pięć funkcjonariusze Wydziału Kryminalnego zatrzymali pięćdziesięciojednoletnią kobietę, która w jednym z mieszkań na ulicy Długiej zraniła nożem swoją dwudziestodziewięcioletnią córkę oraz jej trzydziestosześcioletniego konkubenta. Do zdarzenia doszło w trakcie wspólnej libacji alkoholowej. W momencie zatrzymania kobieta miała w organizmie jeden i sześć promila alkoholu, a jej córka ponad trzy. Pokrzywdzonym udzielono natychmiastowej pomocy medycznej. Obrażenia dwudziestodziewięciolatki okazały się niegroźne. Kobieta jeszcze tego samego dnia opuściła szpital. Jej konkubent w związku z odniesionymi obrażeniami został hospitalizowany. Pięćdziesięciojednolatka po wytrzeźwieniu usłyszała zarzut dokonania uszkodzenia ciała konkubenta swojej córki, za co grozi jej do pięciu lat pozbawienia wolności. Kobieta nie była wcześniej notowana. Sprawę prowadzą policjanci z Tomaszowa.
dziesiątego sierpnia o godzinie czternastej czterdzieści pięć w Liciążnej doszło do wypadku drogowego. Jak ustalono, kierująca samochodem marki Nissan Almera trzydziestojednoletnia kobieta zjechała na przeciwległy pas ruchu, doprowadzając do czołowego zderzenia z prawidłowo jadącym samochodem marki Nissan Murano, którym kierował trzydziestodwuletni mężczyzna. Na skutek zdarzenia obrażeń ciała doznała kierująca Nissanem Almerą oraz dwie pasażerki Nissana Murano, kobiety w wieku trzydziestu jeden i trzydziestu jeden i pięćdziesięciu lat, które zostały hospitalizowane. Uczestnicy zdarzenia byli trzeźwi. Postępowanie w tej sprawie prowadzą policjanci z Czerniewic. jedenastego sierpnia o godzinie siedemnastej dwadzieścia na ulicy Lecha w Tomaszowie trzynastoletni chłopiec, kierując motorowerem, wjechał w przydrożny słup. Jak wynika ze wstępnych ustaleń, trzynastolatek nie dostosował prędkości do warunków panujących na drodze. Ponadto chłopiec nie posiadał wymaganych uprawnień do kierowania motorowerem. Na skutek zdarzenia obrażeń ciała doznał pasażer jednośladu. Trzynastoletni mieszkaniec powiatu tomaszowskiego, który został hospitalizowany. Kierujący motorowerem był trzeźwy. Sprawę prowadzą policjanci z Tomaszowa. W czasie kilku godzin dwie złodziejskie ekipy okradły pokrzywdzonego. dwunastego sierpnia około godziny ósmej do dyżurnego policji zgłosił się wypoczywający w rejonie zalewu w Chociszewie pokrzywdzony, który poinformował, iż w nocy z jego przyczepy kempingowej został mu skradziony osprzęt wędkarski, agregat prądotwórczy i inne drobne przedmioty o łącznej wartości dwóch tysięcy złotych. Policjanci z Czerniewic ustalili, iż feralnej nocy zgłaszający spożywał w swojej przyczepie alkohol z przygodnie napotkanym mężczyzną. Pokrzywdzony usnął i po przebudzeniu stwierdził, że został okradziony. Policjanci z Czerniewic, mając bardzo dobre rozpoznanie na podległym terenie, na podstawie rysopisu przekazanego przez pokrzywdzonego, ustalili ewentualnego sprawcę. W miejscu zamieszkania podejrzanego ujawnili dwie skradzione z przyczepki wędki. dwudziestotrzyletni podejrzany twierdził, że nic więcej z przyczepki nie ukradł. Policjanci, rozważając różne warianty związane z tym stwier- zdarzeniem, stwierdzili, iż prawdopodobnie do przyczepki włamał się drugi sprawca. Mundurowi wytypowali mężczyznę, który mógł ukraść pozostałe rzeczy. W miejscu zamieszkania dwudziestodwulatka ujawnili agregat prądotwórczy. W dalszym toku wykonywanych czynności ustalono, iż dwudziestodwulatek kradzieży nie dokonał sam. Towarzyszyli mu dziewiętnasto- i szesnastoletni mieszkańcy powiatu tomaszowskiego, u których ujawniono pozostałe skradzione przedmioty. Czwórka podejrzanych usłyszała zarzuty kradzieży, za co grozi im kara do pięciu lat pozbawienia wolności. Amator cudzych wędek był w przeszłości notowany. Pozostali sprawcy w przeszłości nie byli znani. Sprawę prowadzą policjanci z Czerniewic.